Cześć, ja jestem Exile i kontynuuję naszą serię Troll w LoLu.
In a flash.
Ale ludzie, strollowałem teraz, na serio. Mam Revive'a i Clarity. Będzie jazda. A i oczywiście na początek bierzemy W, jakby było inaczej. Trzeba strollować na hardkorze.
Let's soar.
Yeah. Yeah, man.
Welcome to Summoner's Rift.
Poczekajcie, mapkę sobie powiększę. Fuck, gdzie to jest? Gdzie to było? More option? Nie. Interface? Tak.
Only for you.
Sprawdźmy, gdzie oni są. Uuu, nie ma. Troll, trolli, loli, loli,
30 seconds until minions
Understood.
loli.
spawn.
Hardkorowo. Jep, cita. Będzie tylko, gdzie uciekasz, Ezrealku? Jep. Ale dobrze, tak trzeba kiedyś.
As you wish.
9. Kogo mamy w dżungli?
Only for you.
Mundo, to co z nim?
Minions have spawned.
I am real. Hard.
As you wish.
Yeah! Trzeba wziąć farmę, oczywiście, tak. Szybko.
Let's soar.
Ale mnie biją. <laughs> Nie! Wracamy na linię teraz, szybko.
In a flash.
<laughs> Gdzie, kutasie? Do domu. Ale cicho, pofarmimy trochę, tak? Pofarmimy tam.
Understood.
Trzeba. Troll musi farmić trochę. A to też będzie moje. Masz kuleczkę. Oje, bitches. Biacz. Ciąciek bagietę.
Let's soar.
O co chodzi w ogóle? Jeszcze Mundo u nas awka. Ale ich faza. Widzę liver, troll. Kurde.
In a flash.
Wow.
A summoner has reconnected.
Nie, teraz muszę coś pozytywnego wziąć. Weźmy E. Bo to dużego damage'a nie zabiera, jak nie zamrozimy.
Understood.
O! O! Do papy. A to też. O ja pierdolę. Widzę kozak.
Understood.
Przyszedł Mundo, dobrze. Nie będę samotny.
Pytyfy.
As you wish.
Ja coś czuję, że tu trzeba gdzieś pójść zaraz. Jop, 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 jop. O! Nie uciekniesz mi! Nie uciekniesz mi! No! Jestem jajkiem!
Only for you.
Jajkami. Dwoma. Polepszamy ściankę.
In a flash.
Wal się, nic nie pulą. Chyba cię pojebało, koleś. Jep!
First blood.
Cicho, CV-ka. Nie wiem, gdzie on jest, nie mam pojęcia.
Let's soar.
Cioto! Chyba kurwa se żartujesz. Czym ja cię pulnę? Masz ścianką, o. Ty, jaka jazda, pulnąłem mu ścianką. Faza.
Understood.
<laughs> Pierdolę, ścianką pulnąłem. Yeah. Kiedy użyję revive'a, bo nie wiem.
Keep cool.
Żeby właśnie kiedyś użyć. Idziemy, o. O. Widzę frajera.
Only for you.
Ale dostałeś, ciamciaj, bagietę.
An enemy has been slain.
Nie! Kurwa, wygrywamy. To tak nie może być, szybko pomóc. Na ganka idę.
Only for you.
Ptaszek leci, leci, o, leci, leci, o, leci, leci.
An enemy has been slain.
Pa, 17 far, o, faza. Gdzie kutasie?
As you wish.
Chlub do papy. O, widzisz mnie? Nie widzisz. No, zobacz. Idziemy mu szybko sksuć coś w dżungli. Ale jestem kłokszem.
Let's soar.
Gdzie on jest? Dobrze, bigo, bigo. Mundo dead, Mundo dead, dawaj. Dalej. Nie wierzę, jak killa będę mieć. Szybko.
In a flash.
Ally has been slain.
Nie ma takiej fazy w ogóle, ty. Kurwa, ta ścianka jebana. Aaaa! Nie.
Understood.
Nie możemy farmić, idziemy kurwa na tego bota. Gank! O, jeszcze Sywirka. Dobrze, nie ma Zreala.
As you wish.
To znaczy, że padniemy. O nie? Co? Stop that, Anivia. Nigdy, nigdy kurwa. O ja pierdolę.
I bring the storm.
Kutasy! Aaaa! It is not funny. It is not funny, Anivia. Ciągaj.
Hi, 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 hi.
Only for you.
Ale będzie faza. O nie, co ja kupuję? Sprzedać. Tak, damage. To się kupuje, pamiętajcie, zawsze. Dla Anivi tylko.
In a flash.
Omg. Aj. Dorans. Blade. Wytyf. Wytyfy.
As you wish.
Trzeba im powiedzieć, powiadomić, co się robi i w ogóle. Tak to wtedy nie ten. O, widzisz report? A, jej! Do tego marzyłem. SS Mid, ale SS Mid powiemy.
Let's soar.
Co? Żeby nie było. O, jednak przyszedł, what the fuck. Patrzcie, jaka ściana wielka. Aaaa! Ole faza, jakiego jadę.
Only for you.
O ty kuta, o ty. Lubisz to, co? Jeszcze jajka nie mam. Nie będziemy padać. Nigdy. A ty to w ogóle. Dawać farmę moją. Moja farma, o yeah.
Understood.
Ty oko faza. Dobra, dajmy tutaj CV-kę. Yeah. Nic tam nie było, ale co tam? Oko patrzyło tam.
Only for you.
A Lina, nie mam szóstego nawet. Gang, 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 gang. Aj, nie to.
As you wish.
Joko woz. Moje. Zostaw to turecie, dobrze. No kurde.
Let's soar.
Zjechał na tym midzie mnie. Nie mogę paść 1 na 1. Będę padać w teamfightach tylko. I psz. O, ulti!
As you wish.
Dobra, wracamy. I zaraz pójdziemy na ganka, na topa albo coś takiego. Nie, na bota najfajniej. Jeszcze jeden. Co, ja nie dam rady?
Understood.
Idziemy na the carry, pierdolę. No zobaczmy, zobaczmy. Co tu się dzieje? Nikt nie chce trollować ze mną? Wtf. Skąd on ma 1 AD? I 6 A... Kurde, dobry.
In a flash.
Omywy bot. Ale będzie faza. Nie uciekniecie.
An ally has been slain.
Ty to... O nie.
Understood.
Nigdy. A. Co jest? Czemu oni nie zabili jej?
An enemy has been slain.
Lol. Lol. Why you didn't kill?
Only for you.
<laughs> O ja! Jaka faza!
As you wish.
Dobrze. Dobrze, jestem na D. Kurwa, zginiesz. Nie! Nie!
An enemy has been slain.
Ale faza, widzieliście, jaki jestem troll przydatny. Jestem przydatnym trollem.
In a flash.
O ty chuju. Nie ma, do papy. Jaka faza. O nie, chyba użyję revive'a.
Let's soar.
Nie, jednak nie. Cicho. Oko patrzy na was. Kutasy. Jaka faza, nie mów, że przeżyję.
You have been slain.
Revive, kurwa.
In a flash.
Ha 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 ha. Revive. Everywhere. Trolls, trolls everywhere. T, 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 t.
As you wish.
A, D, A, N. Dobra. Trzymaj to, Śnieżkę.
Only for you.
Ale faza. Nie mam many. Dobrze, o to chodzi.
Let's soar.
Ile ścianka? O kurwa, nieźle teraz blokuje. A, <laughs> chuja.
Understood.
Już idę wam. Idę wam tam ryja ścianką zasłonić. Alfaza, alfaza, kurwa.
Let's soar.
Będzie triple kill? O nie! Złapali mnie tak chujowo. Oko patrzy. Patrzcie, oko tutaj.
You have been slain.
Aha. CV OP.
Enemy double kill.
Widzieliście?
Enemy triple kill.
Tak się troluje Summoner's Rift. Fuck tart. Fuck tart that Anivia. Good game 0. Aha, z good game 20. Co wy nie powiecie? Jeszcze jeden Dorans, kurwa. Za mało wam? Steve Pekaj. No! How I died.
Let's soar.
Enemy killing spree.
Na szczęście spokojnie, to tylko ranked. <laughs> Ludzie, to tylko ranked.
Only for you.
Zostaw moją farmę. Wątrol. Kurwa. Do papy.
As you wish.
Wszystko moje. Widzicie? Muszę blue mieć. Let's me blue.
Understood.
Oddaj to. <gasps> O ty kutasie.
In a flash.
40 farmy. Co tak dużo? Kurwa, no gankować nie mogę, ludzie.
Only for you.
Rozumiecie w ogóle? Ale faza.
Understood.
Many już nie mam. Dobra, wracamy tutaj. O. Nie da mi wrócić? Nigdy.
In a flash.
AD! AD Anivia. Aha.
An enemy has been slain.
Poszło. Fuck yeah, nie dostałem.
As you wish.
AD. Nie ma, nie wracam. Oko patrzy tutaj gdzieś. Nic się nie dzieje. Kurwa. Nie pofarmisz se.
In a flash.
Nie wierzę, jak to wygram. Nie, nie mogę wygrać. Jak będę im przeszkadzać w tym fajcie, a nie pomagać.
Let's soar.
Yeah. True. True, true.
In a flash.
Ni chuja. O, ten revive ma cooldown, ja pierdolę, co oni robią, ty? Może w następnym pokażę wam Karthusa w dżungli. O, to by było dobre. Ale to naprawdę działa, ludzie.
Understood.
Miałem 10-2, tak. Chyba że stroluję teraz znowu. O, genius! Ha, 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 wszystko moje.
Let's soar.
Idziemy. Nie, oni nie mogą go zabić. O, ich chyba nie zabili. Co tu się dzieje? Jaka faza.
Only for you.
Ha, ha. O nie. Patrzcie, patrzcie. O!
As you wish.
<laughs>
Your turret has been destroyed.
Troll! <laughs> Aby tego rozwalił pewnie. O mój Boże. To było dobre.
Understood.
O nie. Dobrze, bottom padaj.
Enemy rampage.
Na chatę.
An ally has been slain.
Uciekamy.
In a flash.
Tan, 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 tan. Jeb, dzida. So, this is funny. Anivia D. It's not even funny.
Let's soar.
Your turret has been destroyed.
Ranked is not for you. I will turn them. Really, Anivia D. Ha ha ha, super. Dla mnie to super. Ty się denerwujesz, chłopie.
Only for you.
Cześć. Cześć. Czekajcie, czekajcie, ale spokojnie. To... Jeb, dzida.
As you wish.
Spokojnie, mam sporo. O cicho, zobaczymy, jak mu dużo niszczę. O, tak, mało? Co ze mnie za AD? O co mu chodzi? Dobrze gram.
In a flash.
Cicho. Co teraz? Co teraz? Coś nieprzydatnego, tak?
An ally has been slain.
Pomyślmy.
An enemy has been slain. An enemy has been slain.
Nie, armor jest przydatny, kurwa. Nic nie kupujemy, to jest
Only for you.
Enemy rampage.
nieprzydatne. <gasps> Olfaza!
An ally has been slain.
Dobra, idę. Może zabiję kogoś.
As you wish.
Jej! I przez takich ludzi jak ja przegrywacie rankedy, rozumiecie to?
An enemy is unstoppable.
Dokładnie, przeze mnie. Op! O ty kutasko. O ty kurwa!
Understood.
<laughs> Kopaczy! I'm coming. I'm coming.
Only for you.
Kurwa. A. A. A.
Keep cool.
O, ale faza!
Your turret has been destroyed.
Cicho? Zabiję czy nie? Zostaw mnie, ty kurwo. A tyż, ole. Ezreal to wykorzystuje, że ja tak padam głupio.
Let's soar.
Zakutas, o, widzicie i zabije.
An enemy has been slain.
Taki frajer. Report S. KSR. <laughs>
Only for you.
Uuu. O nie, CV-ki nie wykorzystuję w ogóle. Nie. Tutaj oko.
Let's soar.
Widzicie?
An ally has been slain.
Pada przez to. Przez oko padł na stówę. Na stówę to przez to.
Nie! W którą stronę ty uciekasz, frajerze?
As you wish.
Nie dostaniecie tego. A kurwa, nie pomogę mu. Nie pomogę mu, wytyfy. O nie, jaka faza. Ale faza.
Understood.
Zostaw ich, ty, Skarner cioto. Ale faza, padają wszyscy teraz. Dead, dead, o, zobacz.
In a flash.
Nie! Nie! Zamknę się z tobą! Nigdy. Kurwa, gdzie teraz pierdalasz? Jaki ciota! Reported, jak chuj pójdzie. They kill me.
Let's soar.
Dawaj tu! Ol faza. Jaka faza w ogóle, ty? Dobrze, zabij mnie. Ale faza!
In a flash.
O kurwa, ludzie, spierdalamy.
You have been slain.
<laughs> Zajebałem! Dobra, co teraz kupujemy? Szybko. O kurwa, nie ma to jak Zil. Żeby szybko spierdalać.
Dominating. Your turret has been destroyed.
Polish retard. Ach, it's useless. Dobrze, ale o to chodzi. Jaki noob w ogóle nie trafił z kół. Kretyn, no kretyn.
Only for you.
I dlatego troluję, widzicie? Bo nie trafia z kół. I patrz, nawet go nie dogoni, o Boże. O, faza pada teraz, teraz go jedzą wszyscy. Nigdy, troll nigdy się nie poddaje.
As you wish.
Ah. Masz manę. O nie! O nie! O Boże! Za mało trollowania, kurwa, za mało. Dobrze, tak więc dziękuję wszystkim za oglądanie tego. Mało trollowania było, naprawdę. Myślałem, że jeszcze im jakoś zepsuję grę w teamfightach jakiś tam, a tu nawet nie chcieli. Tak więc dziękuję za oglądnięcie, subskrybujcie, komentujcie, lajkujcie. No i tyle chyba. Tak więc żegnam wszystkich. Do jutra. <laughs> Nie, nie do jutra, ale żegnam wszystkich. Tak.